Kurwy, nie chcę już z wami robić, mam dzieciaka w drodze. Buduję ruchome schody, ominie te przeszkody. Dzięki radom tatusiowym nie dam mu się zgubić, pozamiatam kurwy z drogi, ale mniejsza. Szkoda bitu tracić na was pały. Daj spokój z pochwałami, my się kurwo już nie znamy. I tak wjeżdżam, bujam się po mieście jak Rottweiler. Wyjmij do mnie dłoń, to opierdolę ci łapę. Wyciągaj sałatę, muszę opłacić chatę. Przeżycia mnie zmieniły, dziś bym podpalił ci chatę. Bo tu nie ma miękkiej gry, jak chcesz żyć, to działaj sam. Już nie jeden był w ekipie i z niej kurwa wyszedł sam. Każdy już o swoje dba, szczególnie gdy ma rodzinę. Tu nie możesz być wierzący, bo od środka gnijesz. Dobry Boże, chciałem cię przeprosić za me grzechy, za napady, kradzieże, wymuszenia, branie w zeszyt, zdrady i balety, te podsypywane prochem. W tym miesiącu mi to wybacz, a w następnym walę kokę. Ty kurwo, jak możesz, no to oszczędź sobie wstydu. Robisz to, co robisz, dobrze wiesz jaki to tytuł. Już nie posiadam wstydu, wyrzutów sumienia brak. Znosiłem to kurestwo dzięki Bogu, choć go brak. Bo jeżeli wierzyć chcesz w to, co opisuje Kościół, skocz na banie z mostu, niech ci połamie kręgosłup. Zaniosą ciebie w worku do typa, co spermę w worku trzyma od dwudziestki, jak ty słodki jesteś ciołku. Nie chcę już wierzyć ludziom, są jak węże, tylko gryzą. Chciałeś dać kawałek, to w całości w mordę wcisną i pierdolę te przyjaźnie, te zakończone fiaskiem, piaskiem, tylko w oczy zgarniesz, mówiąc to dosadnie. Parara, parara, pararara, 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 parara, parara, pararara. Ej, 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 sezonowy szoniec, choć pierdolić o poziomie. Zjadam ciebie wzrokiem i moim poziomem, ziomek. Jestem wyjadaczem łaków, chociaż zasięgi nie takie. Wyżyję z ulicy, a ty spust z lajka łapiesz, łapiesz. Ja jestem graczem i znam paru takich samych. My szukamy treści, co łączą się z zasadami. Wiersze wypisane łzami, długopis moczony w krwi. A ty słuchaj typa, który dał nie się pierdoli w ryj. Zamknij ryj, no i słuchaj, wróć do korzeni rapu. Wykuj to na pamięć i do Majka wróć, chłopaku, bo mam dosyć słuchać tego, jak drogie są twoje szmaty. Na ulicy bym cię opluł i połamałbym ci łapy, a więc zamilcz i nie mieszaj już dzieciakom w bani. Tyczy się to też tych z pseudozasadami. Mefedronem jest wygrzany, lokatorem wielu drzwi. Sprzedałby własną matkę, żeby z dołka dzisiaj wyjść. A więc milczeć, ta muzyka ma nieść tylko prawdę. Wyrzucać emocje z serca, to są omijane w fakcie. A więc załóż swoje papcie w ten wzrok i wypierdalaj. Pozdro dla kumatych, a reszta ma wypierdalać. Wara, nie podoba się? To nara. Sam jestem przykładem, dorosłem do nawijania. Strzała. Elo. Raz, dwa, raz, dwa.